Motorola Defy Nawigacja. Odczyt bieżącej lokalizacji. Naciśnij klawisz z ikoną domku, dotknij palcem dołu ekranu i przesuń w górę, a następnie kliknij zakładkę Nawigacja. Przeczytaj informacje o aplikacji, a następnie naciśnij przycisk Zaakceptuj. Naciśnij klawisz Wyznacz trasę, aby uruchomić wyznaczanie trasy. Naciśnij przycisk Wróć. Dotknij migający niebieski punkt na mapie, sygnalizujący Twoje położenie, a następnie naciśnij Moja lokalizacja. Pojawi się opis bieżącej lokalizacji. Aby dowiedzieć się o przydatnych miejscach znajdujących się w pobliżu, naciśnij opcję Co jest w pobliżu. Dotknij palcem dołu ekranu i przesuń w górę, aby obejrzeć wszystkie pozycje. Naciśnij klawisz Wróć, aby powrócić do poprzedniego menu. Aby powrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz z ikoną domku.